Zamówiłam bardzo dużo sukienek. Nie, no może w sumie nie bardzo dużo, zależy co dla kogo jest bardzo dużo. No i w tym odcinku pokażemy Wam dekorację naszego mieszkania. Jeszcze nie jest całkowicie skończona, no bo na początku bałam się, że będzie za dużo. Teraz mi się wydaje, że jest za mało, więc muszę znaleźć jakiś złoty środek. Także zobaczycie dekorację naszego mieszkania, moją nową sukienkę wystrzałową, no i może coś jeszcze. Lublin, pokażemy Wam też Lublin. Idziemy teraz deptakiem na krakowskim przedmieściu w kierunku Starego Miasta. Zobaczymy, jak udekorowane jest Stare Miasto w Lublinie w tym roku. Chodź.
Czyżby jakiś jarmark?
Jarmark tradycji w każdy weekend.
Nawacho, chodźcie tu do mnie.
Doszedł do tego miejsca i dalej nie chce iść, a to dlatego, że bardzo często tutaj przychodzimy. Na Starym Mieście jednym z naszych ulubionych lokali jest Stara Winiarnia. Pięknie ozdobione okna. Pokaż, Bogdanie, okno, nie mnie, to mnie już widzieli. Zdecydowanie pan mi robi konkurencję na mieście. Tutaj kiedyś powstało jedno z najbardziej popularnych zdjęć, pocztówka z Lublina, właśnie nocny klimat. Za nami jedna z głównych atrakcji Lublina, czyli Zamek Lubelski. E, obecnie tam się znajduje bardzo fajna wystawa. Można pójść, zobaczyć. Myśmy jeszcze w Bogdanie nie byli. Latte, takie moje latte w tym kubku się napić?
No tak, dlatego to ci zaproponowałem.
A, no to tak, to takie. No właśnie, bo ja chciałam w tym kubku. Myślałam, że w tym kubku to tylko cappuccino, rozumiem.
Nie, chciałeś mniejszym, chciałeś mniejszym. Nie, powiedział, powiedział, że chce twoją kawkę w...
Dobrze, to dobrze powiedział, tak, chcę moją kawkę w takim kubku, tak.
Tak, i ja dlatego... Ja wiem lepiej, co ona pije, stary.
<laughs> Dobrze, Gosiu?
Dobrze, dobrze, to ja zamieszałam jak zawsze. Zawsze zamieszanie muszę zrobić. Wiesz co, tak z tym kapeluszem, co ostatnio pokazywałam, to powiem ci, że jeszcze nie do końca się dobrze w nim czuję, chodząc w nim po mieście, bo wszyscy patrzą.
To dobrze chyba.
No dobrze, no tak ma być, ale, ale wiesz, ale niektórzy patrzą i się uśmiechają. Tak się uśmiechają, to też dobrze, nie?
Też dobrze.
Przynajmniej komuś poprawią humor. <laughs> A nie tylko psuje, nie? <laughs>
<laughs>
A po drugiej stronie ulicy nasza ulubiona kawiarnia Parzona. Bardzo często tu przychodzimy, tym bardziej, że, że przychodziliśmy tu często zanim mieszkaliśmy, bo mieszkamy w tej kamienicy, więc przychodziliśmy tu często zanim tu mieszkaliśmy. A teraz to już jesteśmy bardzo często. Przepyszna kawka. I mega ekipa, naprawdę obsługa jest petarda.
Lecimy.
Ale masz wiadro.
Wiadro?
No.
Wiadro kawy. Ale tak naprawdę ja piję bardzo delikatną kawę, to jest więcej mleka niż kawy, bo ja zawsze tylko na pojedynczym espresso, bo potem mnie telepie. Jestem bardzo wrażliwa na to, więc cheers, Bogdanie, hop.
Ja na przykład piję czarną kawkę.
No właśnie jak, jak tutaj podali, to ja myśl, byłam przerażona, że to dla mnie, ale nie.
A wiesz, że czarną kawę piją podobno psychopaci. Otwarte jeszcze?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, mieliśmy odebrać stąd paczkę. Nazwisko? Bo cztery go.
No i co tam mamy?
Zobaczmy, co my tu mamy. O. Mamy voucher sto kropka p l dla Gosi i Bohdano.
Uuu, będziemy szaleć.
W cukierni czekoladowej oraz w wytrawnym klubie śniadaniowym. No to mega, ale super. Ja już wiem, co wezmę, bo tam jest takie moje ulubione ciasto. Ja właściwie mam nadzieję, że to jest to, ale jak nie, to ja już na pewno wezmę tamto ciasto. Zaraz wam powiem jakie. Nie, to są Mikołajki, super. Tu są kamyczki, maliny, przepraszam, maliny w czekoladzie deserowej. Tu są gwiazdki, pierniczki świąteczne. Tutaj mamy jabłko i wino. O, to coś, co ja lubię.
O!
No i tak, na pewno ja będę chciała, yy, nie wyobrażam sobie świąt bez tego ciasta potrójnie karmelowego. Ono jest przepyszne. W tamtym roku próbowaliśmy i mega mi smakowało, także na pewno, yy, na pewno się po nie zgłoszę.
Gosiu, kiedy te drugie bombki zamontujesz? Czekaj, tu masz, zobacz. Od Mikołaja, zobacz, masz jeszcze jedne bombki. Tu trzeba założyć.
Czekaj, czekaj, bo to jest, to ja już wiem. To było potrójnie karmelowe i jeszcze keks makowy polany, tak właśnie, polany białą czekoladą.
O ten, ten był, ten był zawodowy, pamiętam, no.
No, pamiętasz to? No to to było petarda, keks makowy.
Dobra, montujemy lampki.
We wrześniu przeprowadziliśmy się do kamienicy. Są to nasze pierwsze święta w tym mieszkaniu i postanowiliśmy sobie zrobić taki świąteczny vibe. Więc zapraszam Was dzisiaj, zobaczcie ze mną nasze mieszkanie. Zaczynamy od przedpokoju udekorowanego w girlandę i gwiazdy. Specjalnie chciałam, żeby girlanda była krótsza, żeby można było coś jeszcze postawić na parapecie. A teraz w tym świątecznym nastroju zapraszamy Was do naszego dużego pokoju. Nawet się zrymowało. Także tadam, oto ona, królowa. Nie patrzcie na mnie, tylko na nią.
W tym roku chciałam mieć czerwoną choinkę, w tamtym roku miałam różowo-srebrno, nie, różowo-fiole-, różowo-złotą, białą. A teraz kupiliśmy w Rossmannie takie bombki, ciasteczka, samochodziki, sopelki, coś jeszcze było. A, i te laseczki. I są mega fajne, one chyba niecałe dwadzieścia złotych kosztowały. No i kokardy, bo ja w ogóle chciałam mieć w tym roku choinkę całą w kokardach. No ale te, te bombeczki też mi się podobały, bo są takie urocze, więc niech sobie wiszą. I kokardy, chyba na kokardy to, ja nie wiem ile to było, z dwadzieścia opakowań tych kokard, bo po trzy? Być może, czyli sześćdziesiąt kokard jest, tak?
A nie wiem.
Z tego co e, liczę. No tu jest już drobny upominek, sobie siedzi pod choinką w worku. E, następna girlanda, ta girlanda z kolei jest z Leroy Merlin i kosztowała chyba osiemdziesiąt dziewięć złotych. E, bardzo fajna, dużo lepsza niż tamta, moim zdaniem cieńsza. E, tutaj na parapecie mamy głowy, o nie mogę, bo mi, głowy dziadków do orzechu, do, dobrze, dziadka do orzechów e, ze świecami. Tutaj to jest akurat z Pepco, to jest z takiego sklepu jakiegoś chińskiego. To tu się nazywa w Lublinie na Krakowskiej, więc tam to, stamtąd to jest. E, tutaj mamy z Pepco mm, samochodzik z Mikołajkiem. Mikołajek, który nie wiem co on robi z tą choinką, no ale okej. E, nie działa, ale dostałam za grosze. Choineczka z Pepco, e, świeczki też te całe, to jest, nie, to z Sinsaya, przepraszam, to wszystko jest z Sinsaya. Tutaj dwóch dziadów. Bogdana ulubione y, dekoracje, prawda?
Nie.
E, no i domek. Domek, domek początkowo chciałam e, bardzo z Pepco, ale kiedy Kasia z Love and Grey Shoes zareklamowała ten z Pepco, to już go nie było, więc znalazłam podobny e, w Ikei. E, choineczki, plakaty zrobił mi Bogdan. E, tutaj lampeczki te z kolei są z Pepco, ale generalnie są słabe, one są na baterię. E, jak sądzicie, bo one na trzy, trzy baterie? Chyba tak, to działają mniej więcej cały dzień. E, poduszki są z Sinsaya, kocyk tak samo. No i tak się prezentuje. A jeszcze tutaj, czy nie wiem, czy pokazywałeś nasze zdjęcie. No i wiecie, co jeszcze planuję? Tutaj taką, e, taki łańcuch zielony, taką girlandę, ale nie mogłam jeszcze znaleźć odpowiedniego, więc może jeszcze się uda. No i powiedzcie, jak podoba Wam się nasz salon świąteczny?
No i jak Wam się podoba moja sukienka, którą obiecałam, że Wam pokażę. Sukienka jest Zary z wycięciami e, mini. Tutaj ma dodatkowe falbany. W ogóle można to nosić na kilka sposobów. Można sobie to tutaj, jeżeli będzie dla kogoś za krótka, to można wyregulować długość i tą falbaną zrobić, że będzie dłuższa. I tu na supeł, proszę bardzo. W zestawie z rękawiczkami powiem Wam, że rękawiczki są dramatycznie zrobione. Po pierwsze są krzywo zrobione, po drugie mały kciuk. Zobaczcie, no kto ma takiego kciuka oprócz mnie? No nie, niewiele osób. No rękawiczki są dramat. Tu za duże, tu za małe, powykręcane. No ale ogólnie sukienka robi mega wrażenie, mi się bardzo podoba. No i naj, najfajniejsze moim zdaniem jest właśnie ta poduszka i szpiczaste ramię. Ja uwielbiam y, właśnie takie ramiona podniesione, także co myślicie?
Po ile?
<laughs> Nie odczepiłam jeszcze metki.
Pokaż. Zobaczmy. Drogo. Nie.
No jakby było jeszcze jedno zero, to by było drogo. Ale w każdym razie ta sukienka nie jest e, sukienką na święta, ale bardzo mi się podobała i, i musiałam ją mieć. I ona jest wyprzedana, ale może uda Wam się, że traficie, link Wam zostawię.
Dobrze, Gosiu, miałaś powiedzieć, że...
Że idą do mnie sukienki. Generalnie nienawidzę tego zamawiać i oddawać, ale y, zamówiłam bardzo dużo sukienek. Nie, no może w sumie nie bardzo dużo, zależy co dla kogo jest bardzo dużo. Zamówiłam kilka sukienek, <laughs> bo muszę coś wybrać na święta i w związku z tym może y, zrobimy tutaj propozycję stylizacji świątecznych, oczywiście damskich na mnie, bo Bogdan się nie pisze na te, na takie ekscesy.
To za...
A czekaj, ciekawe czy to...
No, a wiesz jak możesz zrobić, że zapis tym płaszczem mi się skończy, no.
Dobra.
No, trzy, dwa, jeden. Nie udało się.
Ho, ho, ho! Ho, ho, czy są tu grzeczne dzieci?
A co masz do mnie?
To dla grzecznych dzieci. Czy
Czy odpalę lampę?
byłeś grzeczny?
Uuu. Nie.
Nie byłeś grzeczny?
Ale Mikołaj nie sprawdza, czy ktoś był grzeczny. Czy to coś do mnie?
Proszę bardzo. Tak.
Dobra, zobaczmy. Mam nadzieję, że można rzucać.
Nie można rzucać i nie można na wizji, bo to jest dla niegrzecznych dzieci.
Poważnie?
Mhm.
To dobra, spokojnie.
<laughs> Sam.
Nie? Sam?
Mhm.
Nie mogę otwierać?
Mhm.
Ojej. Na pewno?
Mhm. Tutaj follow, tu poprzedni vlogmas.